Znajduję się w tej chwili we wnętrzu kasyna w Monte Carlo. Jak widać, pełen przepych. Wygląda to wszystko bardzo okazale. I każdy jakby chciałby się w takim otoczeniu, chciałby w takim otoczeniu przebywać, chciałby takim przepychem się otaczać. Jest to bardzo przyjemne. Natomiast kasyno nieodłącznie wiąże się z ryzykiem, jak już o tym wspomniałem. I to ryzyko ponosi każdy, który zaczyna grać, że tak powiem, w ich grę. I nieodłącznym elementem kasyna, czy raczej prawdą życiową o kasynie, e, oprócz ryzyka jest również ten prosty fakt, że kasyno żyje z osób, które w kasynie przegrywają. I dlatego te wnętrza wyglądają tak okazale, bo bardzo dużo osób znęconych tym przepychem i próbą pójścia na skróty i zdobycia szybko dużych nagród, dużych pieniędzy, straciła, straciło na tym cały dorobek swojego życia. Mówię o tym w kontekście zarządzania własną chorobą. Wiadomo, że o wiele łatwiej jest osiągać takie cele, jakie sobie lekarz zażyczy, niż przestrzegać zaleceń doktora Bernsteina. Natomiast tak dużo ludzi już przegrało, stosując się do tych zwykłych, standardowych zaleceń, że chyba warto jednak zastanowić się nad tym, dla kogo te zalecenia w gruncie rzeczy są. Czy są one dla gracza, czy są one dla kasyna. Dziękuję za uwagę. Na razie, hej.